Jestem koło Santoka, gdzie przebiega jeden z polskich odcinków Trans Euro Trail. Będę jechał przez Strzelce w kierunku Jarosławska, gdzie kończy się obecny odcinek, a zaczyna kolejny. Motocykl szosowy i, i stary, ale powinien sobie poradzić. Jak mi się spodoba, to będę eksplorował kolejne odcinki. No ja pierdolę. No to zajebiście.